Masada. Cześć, nazywam się Michał Szczepaniak, jestem doktorem Biblii i przewodnikiem po Izraelu i Palestynie. Dzisiaj ponownie zapraszam Was na pustynię, tym razem do jednego z najlepiej znanych zabytków Izraela, do pustynnej, antycznej twierdzy, na Masadę. Na zakończenie odcinka opowiem Wam o zdjęciu oraz jeszcze jedną ciekawostkę na deser. Nigdy więcej Masady, przysięgają żołnierze armii Izraela. Co sprawiło, że ta starożytna twierdza, położona nad brzegiem Morza Martwego, ma do dzisiaj tak ogromne znaczenie dla Żydów? Zacznę od samego usytuowania potężnego masywu, na którym można obecnie oglądać imponujące ruiny z czasów antycznych. Z oddali odnosi się wrażenie, jakby na środku pustyni, w przewężeniu między północnym i południowym akwenem Morza Martwego, siły natury umiejscowiły skałę o gabarytach gigantycznego lotniskowca. Wzniesienie o wysokości ponad 400 metrów wieńczy płaski szczyt o wymiarach 300 na 600 metrów. Walory strategiczne góry doceniono już w II wieku przed naszą erą. Wybudowana tutaj twierdza stała się miejscem schronienia dla rodziny Heroda w czasie walk z Partami w 40 roku przed naszą erą. Dlatego też, kiedy Herod w pełni usankcjonował swoją władzę, postanowił rozbudować militarne założenie, a dodatkowo zadecydował, aby wznieść na Masadzie dwa pałace. Oczywiście do naszych czasów z obu rezydencji zachowały się jedynie ruiny, ale nawet one robią wrażenie i uzmysławiają ogrom i rozmach wysiłków podjętych w celu ich skonstruowania. Po śmierci Heroda Wielkiego stacjonował tu rzymski garnizon, który później został stąd wyparty przez żydowskich partyzantów, zelotów. To właśnie z nimi wiąże się najtragiczniejsza i ostatnia karta całej pierwszej wojny żydowskiej, trwającej w latach 66, 73 lub 74 pierwszego wieku naszej ery. W pierwszych dwóch latach powstania walka Żydów przeciwko potędze okupanta była jeszcze silna. Momentem zwrotnym okazało się zdobycie Jerozolimy i zniszczenie świątyni. Po 70 roku naszej ery morale słabło i siły żydowskie zaczęły się kurczyć. Legiony i wojska pomocnicze wysłane przez władców rozmaitych pomniejszych krain, którzy pragnęli zadać Żydom definitywny cios, parły mocno na południe wzdłuż wybrzeży Morza Martwego. Po zdławieniu kolejnych punktów oporu Flawiuszowi Silwie, rzymskiemu głównodowodzącemu, pozostała jedynie Masada. Schronili się tam partyzanci ze swoimi rodzinami w liczbie około 1000 osób.
Nie do końca byli oni, jak się chce ich niekiedy przedstawiać, szlachetnymi bojownikami o wolność. Gdy pewnego razu zabrakło im żywności, wyprawili się do sąsiedniej oazy Engedi, o której jest osobny odcinek, i obrabowali ją. Zabili przy tym sprzeciwiających się dokonywanemu bezprawiu 700 mieszkańców wspomnianej oazy. Po dotarciu do podnóża potężnego masywu stratedzy legionowi postanowili stworzyć 8 małych ufortyfikowanych obozów połączonych murem i rozpocząć oblężenie. Było to nie lada wyzwanie. Każdy, kto odwiedza Masadę, bez trudu może sobie wyobrazić jego karkołomność. Jak dostać się na szczyt tego wzniesienia o niemalże pionowych ścianach? Skalne ściany są strome, nadto grzbiet nie styka się z żadnym innym, lecz samotnie wznosi się pośród innych gór. Jedynym wyjściem okazało się wykonanie z drewnianych belek równi pochyłej, wypełnionej kamieniami i piaskiem. Do dnia dzisiejszego można zobaczyć pozostałości tej ziemnej pochylni i pni użytych do nadania jej stateczności. Sztuczną konstrukcję wybudowano od strony zachodniej, najłatwiejszej do przeprowadzenia natarcia. Gdy Rzymianie dostali się na szczyt, zrobili wyłom w murze, ale natknęli się na drewniane umocnienia. W przeddzień Paschy podłożyli ogień, by spalić drewno, jednak pod wieczór zaskakująco odstąpili od zadania ostatecznego ciosu. Ufni zwycięstwa uznali, że zwieńczą dzieło nazajutrz. W obliczu nadchodzącej kompletnej klęski, świadomi ciążących na nich win i bez nadziei na jakąkolwiek odsiecz ze strony pobratymców, żydowscy obrońcy podjęli dramatyczną i niespotykaną decyzję. W dzień Paschy, 2 maja 73 lub 15 kwietnia 74 roku, postanowili popełnić zbiorowe samobójstwo. Jak wyjaśniał w swojej mowie ich przywódca Eleazar ben Jair, nie zrobili tego jednak ze względów religijnych, ale nie chcieli zginąć z rąk wrogów, wydać na hańbę kobiet i pozwolić na zniewolenie swoich dzieci. Najpierw każdy ojciec zabił swoją rodzinę. Potem na ostrakonach, glinianych skorupkach, których część przetrwała do dnia dzisiejszego, zapisali imiona mężczyzn, spośród których miało być wylosowanych 10. Owych 10 pozbawiło życia swoich towarzyszy, a następnie znowu losowo wybrano jednego. Straceniec zamordował ocalałą dziewiątkę, sam zaś podpalił pałac i przebił się mieczem.
Skąd zatem o tym wszystkim wiemy? Cudownie uszły tragicznego losu dwie kobiety i 5 dzieci, którzy schowali się w cysternie. Dzięki ich relacjom, spisanym przez żydowskiego historyka Józefa Flawiusza, mamy dokładny opis tego wyjątkowego zbiorowego samobójstwa. Wielu współczesnych badaczy wątpi w historyczność owego zbiorowego samobójstwa, niemniej na pewno doszło tutaj do rzezi. Świadomi dramatu, który rozegrał się tutaj prawie 2000 lat temu, udajemy się do budynku muzeum i zarazem dolnej stacji kolejki. Stąd pojedziemy na spotkanie ze zdumiewającym bogactwem archeologicznych pozostałości. W wagoniku kolejki linowej, przeznaczonym dla kilkudziesięciu osób, przejedziemy niecały kilometr, pokonując jednocześnie ponad 200 metrów różnicy wysokości. W czasie dwuminutowego przejazdu można zauważyć relikty obozów rzymskich, jak też mozolnie wspinających się turystów, którzy tak zwaną drogą wężową podążają na szczyt Masady. O tym wężu wspomina już Józef Flawiusz. Droga wężowa wije się po wschodnim zboczu. Z wierzchołka Masady rozpościera się fenomenalna, zapierająca dech w piersiach panorama. Wśród brązów i beży pustyni wyróżnia się tafla Morza Martwego, o którym był już odcinek, vis-a-vis przewężającego się półwyspem Al-Lisan. Z lewej strony głębszy północny akwen mieni się w słońcu na granatowo, zaś południowy, płytszy z prawej strony, poprzedzielany groblami, połyskuje na turkusowo. Płaski wierch Masady, równy powierzchni ponad 20 boisk piłkarskich, otoczony był murem kazamatowym o grubości 4 metrów, z którego wystrzeliwało 110 wież o wysokości od 6 do nawet 30 metrów. Cała forteca była zaopatrzona w trzy bramy: wschodnią, zachodnią i północno-wschodnią, prowadzącą do zbiorników na wodę. Niezbędną do życia ciecz pozyskiwano z przegrodzonego tamą wadi, czyli koryta rzeki okresowej, które znajdowało się na północ od góry. Stamtąd przepływała akweduktami do zbiorników o łącznej pojemności 30 tysięcy metrów sześciennych, skąd w dzbanach przenoszono ją do cystern na szczycie. Na terenie Masady warto zwrócić szczególną uwagę na pozostałości następujących obiektów. Pierwszym byłby Pałac Północny, nadzwyczajnie usytuowany na północnym skraju monstrualnego lotniskowca. Najprawdopodobniej to właśnie on został podpalony przez ostatniego Żyda na Masadzie. Składał się on z trzech tarasów, połączonych klatką schodową po zachodniej stronie.
Górna platforma, półokrągła, o średnicy 8 metrów, stanowiła część kompleksu mieszkalnego z czterema pokojami wyłożonymi kolorowymi kamiennymi płytkami wyciętymi w proste geometryczne wzory. Taki motyw dekoracyjny, popularny również dzisiaj, nazywał się w starożytności opus sectile. Środkową kondygnację pałacu zajmował kolisty pawilon otoczony kolumnadą, antyczny tolos. Na dolnym tarasie znajdował się kolumnowy dziedziniec z otynkowanymi ścianami pomalowanymi na imitację marmuru. Tu też mieściła się niewielka łaźnia. Kolejnym miejscem są łaźnie, oddzielone od Pałacu Północnego grubym, nachylonym murem. Z całego kompleksu antycznego spa największym obiektem jest pomieszczenie do zażywania kąpieli gorących. Było ono zwieńczone beczkowatym sklepieniem, a posadzkę z kamiennych płytek, opus sectile, położono na 200 kwadratowych i okrągłych kolumienkach. Pomiędzy tymi kolumienkami, nie wyższymi niż pół metra, rozchodziło się gorące powietrze z pieców i nagrzewało posadzkę. Z gmachem łaźni sąsiadowała spora szatnia. Trzecim ciekawym miejscem są magazyny, wykorzystywane w kolejnych fazach zasiedlania Masady do przechowywania żywności, broni i innych potrzebnych artykułów i sprzętów. Turyści wędrują pomiędzy pozostałościami 15 hal o łącznej powierzchni ponad 1000 metrów kwadratowych. W nadzwyczaj znakomitym stanie przetrwał Pałac Zachodni. Na częściowo dwukondygnacyjną rezydencję składały się sala tronowa, warsztaty i kwatery służby, jak też magazyny i pomieszczenia dodatkowe. W komnatach pałacowych odrestaurowano mozaiki o wzorach kwiatowych i geometrycznych. Zachowała się także wanna. Jedną z najbardziej interesujących budowli Masady jest synagoga. Powstała być może już za panowania Heroda Wielkiego. Jest więc to jedna z najstarszych synagog na terenie antycznej Palestyny i w ogóle na całym świecie. Z pewnością służyła celom religijnym mieszkającym tutaj zelotom w czasie pierwszej wojny żydowskiej. Z tego czasu zachowała się mała przybudówka, tak zwana geniza, pełniąca funkcję magazynku na stare zwoje, które nie nadawały się już do użytku liturgicznego. Synagoga to grecki termin oznaczający zebranie lub zgromadzenie, po hebrajsku kneset. Natomiast budynek, w którym odbywały się te zgromadzenia, to Bet Kneset, czyli dom zgromadzenia.
Najstarsza wzmianka o istnieniu żydowskiej bożnicy pochodzi z III wieku przed naszą erą. Wznosiła się w miejscowości Szedia, nieopodal egipskiej Aleksandrii. Znaleziona w Jerozolimie inskrypcja Teodota z I wieku naszej ery, którą niekiedy łączy się z informacją zamieszczoną w Dziejach Apostolskich o synagodze wyzwoleńców w Świętym Mieście, potwierdza, że synagogi budowano także w Jerozolimie. Od początku II wieku przed naszą erą synagogi istniały w Palestynie, z czasem zaczynając pełnić rolę domów zgromadzeń, modlitwy oraz nauki. Najstarsza bożnica poza Palestyną przetrwała w ruinie na greckiej wyspie Delos, choć niektórzy uważają, że zachowane relikty nie wskazują na żydowski dom modlitwy z przełomu II i I wieku przed naszą erą. Na terenie współczesnych Izraela i Palestyny pozostałości antycznych synagog, najstarsze datowane nawet na II wiek przed naszą erą, można oglądać jeszcze m.in. w okolicach Modin i koło Safet. O Kabale i Safet opowiadam w osobnym odcinku. W Magdali i w Kafarnaum nad Jeziorem Galilejskim, czy też na Herodionie, nieopodal Betlejem. Warto dodać, że w latach 63-64 XX wieku na Masadzie odnaleziono manuskrypty zawierające fragmenty parafrazy proroctwa Jozuego oraz tak zwane pieśni ofiary szabatowej. Te ostatnie rękopisy to nieznane wcześniej teksty o charakterze mistycznym, rzucające m.in. nowe światło na żydowską teologię aniołów na przełomie er. Ponadto na Masadzie można obejrzeć jeszcze cysterny, Bet Midrash, rodzaj szkoły, koszary i dom dowódcy garnizonu. Dobrze zachowały się również ruiny kościoła z epoki bizantyjskiej. 1500 lat temu mieszkali tu ostatni osadnicy, chrześcijańscy mnisi właśnie. Na Masadzie, w miejscu męczeństwa narodu żydowskiego i jego straceńczej walki, składali niegdyś przysięgę żołnierze Cahalu, Wojsk Obrony Izraela. Dzisiaj przysięgają tutaj jedynie członkowie jednostek specjalnych. Obecnie, również ze względów logistycznych, prawie wszyscy świeżo upieczeni wojskowi wypowiadają rotę przysięgi przed ścianą płaczu w Jerozolimie. Masadę z całą pewnością warto jest zobaczyć, ale nie wybierajcie się tam, jeśli w prognozie pogody zapowiadane są deszcze. Przemokniecie, nie ma się tam za bardzo gdzie schronić i nie zobaczycie olśniewających widoków z góry. Na zdjęciu na pierwszym planie widać Pałac Północny, trójpoziomowy, Potem cały szczyt Masady, w oddali Morze Martwe. Tło całości stanowią góry w Jordanii. Niezwykle ciekawe jest uświadomienie sobie różnicy wysokości. Wierzchołek Masady znajduje się jedynie 50 metrów nad poziomem morza. Morze Martwe ponad 400 metrów pod poziomem morza, a góry w Jordanii ponad 1000 i więcej metrów nad poziomem morza. Cała perspektywa zmienia się, gdy sobie przypomnicie, że jesteście w najniżej położonym miejscu na ziemi. I jeszcze ciekawostka dla wszystkich miłośników ptaszków. Bez trudu można na Masadzie spotkać bardzo ufnego do ludzi, pozwala się karmić chlebem, przedstawiciela szpakowatych, niejakiego czarnotka arabskiego. Dziękując Wam za uwagę, zapraszam do wysłuchania kolejnych odcinków z cyklu Izrael 1001 podróży. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia.